System 8. Produkcja. Stanowiska produkcyjne, pozostałe stanowiska. Pracę na pozostałych stanowiskach można wykonywać na podstawie wcześniej przygotowanej dokumentacji przez dział przygotowania produkcji lub za pomocą terminali. Wszystkie możliwe dokumenty do wydruku podczas przygotowania produkcji zostały przedstawione na filmie dotyczącym przygotowania produkcji. W tym materiale przedstawię kilka z nich. Dokument cięcia drążków określa on, jaki drążek powinien być wycięty, w jakich wymiarach, ilości, dodatkowe adnotacje produkcyjne lub adnotacje od projektanta, numer zamówienia oraz datę. Cięcie aluminiowych profili wygląd jest na podobnej zasadzie. Mamy tutaj cięcie ramiaków pionowych szafir, cięcie ramiaków dolnych oraz górnych szafir. Cięcie torów aluminiowych. Mamy tutaj informację o tym, jaki tor i na jaką długość wyciąć oraz na jaką długość wyciąć listwę do mocowania torów. Oczywiście są to elementy do przygotowania na dwóch zamówień, które były puszczane wcześniej, oraz cięcie profili systemu kolumnowego. Aby rozpocząć pracę na dowolnych stanowiskach za pomocą terminali, w pierwszej kolejności utwórz konto dla użytkownika, który będzie na nim pracował. W tym celu przejdź do zakładki Kontakty użytkownicy, dodaj nowego użytkownika, wprowadź nazwę stanowiska. W tym przypadku utworzymy stanowisko do cięcia stali oraz aluminium. Wprowadź login oraz hasło. Dla stanowiska można przyjąć nazwę ogólną lub jeśli na danym stanowisku będzie pracować większa liczba osób, utwórz konta indywidualne dla każdego użytkownika. Dzięki temu w zarządzaniu produkcją będzie widać, przez jakich użytkowników były wykonywane konkretne operacje. Następnie przejdź do uprawnień użytkowników, edytuj ostatnio dodanego użytkownika. Możesz użyć szablonu, np. cięcie drążków, cięcie stali, cięcie torów oraz inne. W tym przypadku nie skorzystamy z szablonu, tylko wybierzemy ręcznie stanowiska, do których powinien mieć dostęp dany pracownik. Filtruję uprawnienia dotyczące stanowisk produkcyjnych, następnie wybieram stanowiska. W tym przypadku wybiorę stanowiska dotyczące cięcia aluminium, cięcia konstrukcji stalowych, torów stalowych, profili stalowych, cięcia systemu kolumnowego oraz cięcie drążków. Można zaznaczać z pomocą przycisku Ctrl. Edytuję uprawnienia oraz dodaję uprawnienie umożliwiające uruchamianie danych terminali. Zatwierdzam zmiany. Po zainstalowaniu oprogramowania na stanowisku logujemy się na wcześniej wprowadzone dane. Jak widać po zalogowaniu, użytkownik widzi tylko te terminale, do których daliśmy mu dostęp. Uruchomimy terminal cięcia drążków.
Widzimy tutaj, jakie drążki powinny być wycięte. Jeżeli chcesz, możesz dowolnie edytować wygląd grida, aby dopasować go pod swoje preferencje oraz pod swój monitor. Pamiętaj, aby zapisać te zmiany, użyj opcji Save View. Więcej odnośnie ustawiania gridów w oddzielnym filmie. Kolejne terminale dotyczą cięcia profili aluminiowych, cięcia profili stalowych, cięcia systemu kolumnowego, cięcia torów stalowych oraz inne, które byśmy dodali.